Cześć, witajcie, siemanko, to ja Julia i dzisiaj będzie kwaśny challenge.
Ja, ja właśnie nastawiam stoper.
I chodzi o to, że Angelika nastawia stoper i, mm, i chodzi o to, że mamy tu podzielone żelki.
Już mam.
Jednego musiałyśmy przedzielić, bo
I musimy z nimi wytrzymać cztery minuty.
pięć.
No, pięć.
Buzi, wszystkie tak napchać do buzi.
O nie.
Jednego mamy przepołowionego, bo tak to mamy po cztery i pół żelka.
Bo wiadomo co chodzi.
Nie?
No.
Tak się mówi?
Tak.
Żelka?
No.
Ja już nie wiem, co mówić, nie? Dobra, zaczynamy!
Pięć, cztery, trzy.
Cztery? Nie, to pierw napychamy, czy co? Pierw napychamy.
Aha, no to pierw napychamy, no.
Ale nie musisz tego zjeść.
O.
Mm. <laughs> Ała, mój ząb!
O.
O, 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 o!
Okej.
Nie jest tego.
Robiłem trzydzieści sekund.
Ale dużo tego soku jest.
Mhm.
O, o, chyba mi ząb wypadł. Ale tego soku jest dużo! Dopiero minuta.
Mhm. Zapraszam was na mój kanał. Andzia T V.
Ale już to wiedzą.
O słodkie i kwaśne.
Kwaśne nie są, tylko bardzo słodkie.
Mhm. Na szczęście mam coś do popicia, bo sok mi wylatuje z tego.
Angelika, cię w ogóle nie rozumiem. Przepchałam to na jedną stronę policzka i jakoś gadam.
Czekaj. Mam coś do picia, bo sok mi wylatuje.
No, soczek jabłkowy.
Dlaczego zasłaniasz nas?
Trochę tutaj było cukru.
Porobię coś na telefonie. Mm. Zegar dalej chodzi.
Chyba.
Mhm.
Jezu, jakie słodkie!
<laughs>
Proszę cię, ścisz to. Idę sobie umyć rękę, bo mam klejącą.
Nie jedz tego. Ja gram w Color Switch, polecam wam grę.
Musisz spalać.
Nie, bo tam jest chyba zapalone światło.
Ale słodkie, nie?
Mhm. Hmm.
Wytyfy osiemdziesiąty drugi challenge?
Mhm. Moja kuzynka ma dziewięćdziesiąt siódmy. Ale kwaśne. Ej, ej, mi, ej, mi to, mi to, mi to się rozpływa.
Bez przesady, to jest takie słodkie! Ale mi ślinianki pracują.
Hmm?
Ale mi ślinianki pracują.
Mi też. Ała.
O! O słodkie, aż mnie ząb boli. Ej, to się roztapia. Dawaj, czas, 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 czas!
Cztery, jeszcze minuta.
Jeszcze minuta.
Hmm. Chwilę tak.
O Jezu, ale słodkie!
I fujkowe.
Mam cały klejący palec. Ale słodkie! Nie, ja już nie wytrzymam.
Mm, chwilę.
Nie no, wytrzymam.
Mm, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, trzydzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięć, dziesięć, dziewięć, osiem, sześć, sześć, pięć, cztery, dwa, jeden.
Brzuch mnie już boli. Trzy. Jeden. Yeah!
Pięć! Pięć! Równo pięć! Mm. A ja tu idę wypluć.
Eee, zjadłam!
To ty idź to wypluj, a ja zakończę odcinek.
Dobra. Nie, ja to zjem.
No jest to. Uuu, ale słodkie.
Niedobre.
Musimy popić wodą.
No.
Weź, fu, cukier. <clears throat> To nawet nie było kwaśne,
Ale niedobre.
ale ohydne. Takie, te jabłko takie sztuczne, nie?
Mhm.
Nie jest to takie zwykłe jabłkowe, tylko sztuczne jabłko. Eee, to na dzisiaj tyle i zapraszam do Angeliki na kanał. Tam jest emoji, tak, tak? Emoji challenge.
No.
Lajkujcie, subskrybujcie mnie i Angelikę. <coughs> Może następnym razem coś fajniejszego nagramy. Nie bij mnie! Ja cię zaraz biję! Dobra, to na dzisiaj koniec. To pa!